Dzień dobry, dzieci. Dzień dobry. Witam Was na lekcji przyrody. Słuchajcie, aby dowiedzieć się, o czym dzisiaj będziemy mówić, zapraszam Was od razu do krótkiej zabawy. Każdy z Was wylosuje jedną karteczkę, na której jest nazwa zwierząt, na razie zwierzę, zwierzątka jednego. Na razie proszę nie otwierać, szybciutko losujemy sobie. Proszę i podajemy dalej, tak, Jula? Podajemy dalej. Na mój znak otworzycie karteczkę, przeczytacie ją i trzeba będzie Waszym zadaniem jest wydanie odgłosu zwierzęcia, które znajduje się na Waszej kartce. Proszę otworzyć ją tak, żeby koleżanka i kolega z boku nie zauważyli, tak? Szybciutko podajemy sobie dalej.
Intrygujące rozpoczęcie ma duże znaczenie.
Przekazujemy dalej.
Wzmaga uwagę i sprzyja motywacji. Nauczycielka, wprowadzając uczniów do ciekawego tematu lekcji, bazuje na technice zaskoczenia.
Czy wszyscy mają karteczki? To uwaga, otwieramy, czytamy. I teraz wszyscy razem wydajemy odgłos zwierzęcia.
Odwołuje się do neurobiologicznego mechanizmu nowości i zaskoczenia. Gdyby podłączyć dziecięce mózgi do rezonansu, zobaczylibyśmy źródło motywacji w czystej postaci.
O, wszyscy, wszyscy wylosowali jakie zwierzę?
Taniec dopaminy, acetylocholiny i innych neuroprzekaźników wprowadza uczniów w dobry nastrój i sprzyja ich dalszej motywacji.
Czy już wiecie, o czym dzisiejsza lekcja będzie? O sowach. Słuchajcie, celem naszej lekcji jest zbadanie, co jedzą sowy, czym one się żywią. Ale na początek zapoznam was, was z sowami, które występują w Polsce i chwileczkę sobie o nich porozmawiamy.
Element tajemnicy i zaskakującego rozwiązania to świetna technika rozpoczęcia zajęć.
Karteczki możecie tutaj wrzucić. I teraz już cichutko, już teraz popatrzcie na ekran. W Polsce występuje dziesięć gatunków sów oraz trzy gatunki takie, które nas od czasu do czasu odwiedzają. Czy jest ktoś chętny, żeby odczytać nazwy sów? O, dużo chętnych. To może po kolei. Zaczynamy od górnej, tej lewej sowy, dobrze?
Wizualny pokaz połączony jest z dynamiczną interakcją grupową.
Jeśli ktoś nie, nie widzi, może podejść sobie.
Każdy z uczniów staje się ważnym elementem zajęć.
Dobrze, kolejna osoba.
Nikt nie zostaje pominięty, co sprzyja budowaniu poczucia sprawstwa i motywuje do działania.
Uszatka, świetnie. Jula? Puszczyk.
Każda chwila wydaje się nowa i zaskakująca.
Yy, Mat, Kuba? Widzisz? Możesz podejść.
Dynamiczna dyskusja przeplatana jest krótkimi komentarzami. To sprzyja utrzymaniu ciekawości.
Puszczyk uralski. Puszczyk ula, uralski. Kub, e, Mati? Podejdź sobie bliżej. Śmiało. O, przepraszam.
Odwoływanie się do przedwiedzy uczniów wzmacnia ich wiarę w siebie i pobudza układ nagrody.
O. Ta sóweczka, świetnie. Dalej. Tobiasz? Jarzębata sowa. Yy, Seweryn?
Świetnie. Eee,
Pozytywne komentarze nauczyciela to ważny element w procesie utrzymania motywacji.
płomy główka. Eee, no to tyle co do słów. Jesteście świetnymi, świetnymi ornitologami. A czy wy wiecie, kto to jest ornitolog?
Docenienie wysiłku dzieci sprzyja budowaniu dobrych relacji, a te mają znaczący wpływ na proces uczenia.
Nie? Tak, osoba, która bada, świetnie, Antoś, osoba, która bada ptaki, bada y, ich życie, ich przeloty, po prostu się z tymi ptakami zajmuje. A czy na karcie informacji była informacja, czym się sowa żywi? Była? Nie, nie było. I my sobie dzisiaj zbadamy, czym się żywi sowa. Do tego zadania będą potrzebne Wam fartuchy, więc zapraszam do założenia fartuszków. I słuchajcie, dzielimy się teraz w pary. Dla każdej pary jest jedna taca.
Marek, Marek, Kuba, Marek, Marek razem.
Proszę fartuszek.
Dla jednej pary. Dobra, tam są. Marci, ty jak to przybliża. Normalnie masz gitarę z Dla ja
Wyciągamy kołnierzyki, żeby ładnie wyglądać.
Doktor z Robloxa.
Teraz powiem Wam pewną ciekawostkę. Sowy nie mogą trawić niektórych pokarmów. W ich żołądku powstaje taki zlepek niestrawiony części pokarmowej.
Prowadzona w odpowiednim momencie ciekawostka potęguje utrzymanie uwagi.
Czyli taka powstaje po prostu taka kulka.
Mózgi uczniów toną w dopaminie i innych neuroprzekaźnikach, wzmagając motywację wewnętrzną.
Sowa, zaczekaj, Polcia, zaraz powiesz. I słuchajcie, sowa tą właśnie kulkę wypluwa. To jest wypluwka sowy, czyli te resztki, które, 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 które sowie się nie strawiają. Powiedzcie, czy domyślacie się, albo czy spodziewacie się, co możemy tutaj znaleźć w tej wypluwce sowy? Macie jakieś pomysły? Co tu może być, Pola?
Kości zwierząt i organy.
Jakieś organy, kości zwierząt? No może. Ktoś ma jeszcze jakiś pomysł? Olek? Może być szczur w całości?
Nie do końca, mogą być w kawałkach.
Aha, w kawałkach. No dobrze, to zobaczymy w takim razie, zbadamy to wszystko. E, każdemu z Was, każdej parze rozdam jedną wypluwkę sowy, a Wy w tym czasie załóżcie rękawiczki. Te rękawiczki nie ściągamy do końca badania.
Inspirujące pomoce i ciekawy temat sprzyjają zaangażowaniu.
To jest bardzo ważne, tak?
Ja się trochę wstydzę.
I teraz kto mnie słyszy, ręka do góry? Proszę, aby tutaj wszyscy na mnie teraz patrzyli. Teraz bardzo ważna instrukcja, co będziecie po kolei robić, dobrze?
Popatrzcie, macie obok siebie, czy każdy ma taką kartę pracy obok siebie? No to świetnie, to teraz mnie posłuchajcie.
Przejrzysta instrukcja słowna pozwala w poczuciu bezpieczeństwa oddać się intrygującemu procesowi badawczemu.
W parach na początek będziecie musieli ściągnąć tą folię. Folijkę odkładamy sobie na bok, ale na razie nic nie robimy. Posłuchajcie. Następnie przy użyciu szczypiec rozdzielamy materiał. Próbujemy jak najwięcej rozdzielić. Tam będzie sierść, piórka, nic więcej Wam nie powiem. I szukamy ciekawych elementów, które w tej wypluwce sowy się właśnie będą znajdowały. A następnie szukamy sobie na karcie pracy, zobaczcie, w punkcie C są tutaj wszystkie te ciekawe elementy oraz informacje, do jakiego zwierzęcia należy dany element.
Skorelowana ze słowną instrukcją karta pracy doskonale wkomponowuje się w uczniowski proces badawczy.
Trzeba będzie flamastrem sobie wziąć w kółeczko ten element, który odnaleźliście. Powiedzcie mi, czy wszystko jest jasne?
To wygląda jak folia.
I jeszcze raz zapytam, czy wiecie, co robić? To zaczynamy.
Kolejne. Mamy to.
Dobra, co jeszcze macie? Macie tutaj dużo, zobacz. Tu, to jest to. Tu też macie jakąś kość, zobacz, jakąś czaszkę.
No właśnie zaznaczyłem.
Ciekawe zadanie wzbudza ciekawość poznawczą, dodatkowo aktywując falę pozytywnych emocji.
Mamy, mamy palec A my mamy czaszkę już! A mamy już, a mamy już. Popatrzcie, ja mam, ja mam szczura.
Śmiało, dziewczyny, śmiało. No wyszukaj. O, widzisz, masz tutaj coś. O, świetnie. No, szukamy teraz. Co to jest? Słuchajcie, chłopaki, musicie zaznaczać na karcie też, tak? Co odnaleźliście? Szukamy. Co to jest? Zobaczcie, macie jakieś szczęki tu. Słuchajcie, włączyłam wam odgłosy sów, abyście też posłuchali.
Niespodziewane, intrygujące nagranie odgłosów sowy wyzwala dodatkowe pokłady emocji i zaciekawienia.
Zaznaczcie.
W połączeniu z aktywną pracą doświadczalną sprzyja procesowi uczenia się uczniów.
To nie jest palec. Zobaczcie, co to jest? To jest jakaś szczęka. Kogo? Szukajcie, kogo to może być. O, widzisz? Może tak.
Jo, jo.
Właśnie, albo tego.
A mamy nawet szczękę zębami.
Albo tu. Czy kto mnie słyszy? Ręka do góry. Kończymy zadanie, odkładamy szczypce, ściągamy rękawiczki teraz. Zabieramy swoją kartę pracy i siadamy do kręgu. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ciii.
Słuchajcie, na dzisiaj to już koniec. Nie mam dla Was jeszcze małą niespodziankę. Za oknem ukryta jest gdzieś sowa. A zobaczcie, tu są lornetki. Jest osiem lornetek. Najpierw pół klasy sobie ją szuka za drzewem, a następnie kolejne pół klasy szuka tą sowę. I jak już odnajdziecie sowę, to zapraszam wszystkich na przerwę.
Zaskakujące zakończenie to przepis na pasję.
No, szukajcie wytrwale. Gdzie ta sowa może być?
Obserwacje z użyciem lornetki mogą stać się hobby na całe życie. Nowość i zaskoczenie to klucz do uczenia się.
Czy już ktoś znalazł? To jeśli znalazłeś, to daj lornetkę kolejnej osobie.
Ja bez lornetki ją znalazłem. No tam daleko jest. Ja też ją znalazłem.